Dziś obchodzimy Dzień Dziecka. Zapytaliśmy mieszkańców naszego miasta o szczególne wspomnienia związane z tym dniem.
Pamiętam, że rodzice, tak jak mama, na obiad to nie mogła dzieci, nie mogła nas zawołać w ogóle, a dzisiaj dziecko jest pozbawione tego prawdziwego dzieciństwa, bo siedzi przed komputerem, nie można wysłać dziecka na dwór. Kiedyś Dzień Dziecka to był na co dzień właściwie. Codziennie był Dzień Dziecka. Dzisiaj stara się z tego święta zrobić, nie wiem, jakieś święto narodowe, ale niepotrzebnie, bo dziecko powinno czuć się dowartościowane każdego dnia i ten Dzień Dziecka jest właściwie symboliczny. Nie to, że kupujemy cukierki, słodycze na Dzień Dziecka, czy tam jakieś prezenty, bo Dzień Dziecka. Dzień Dziecka właściwie to jest codziennie.
Ja mam córeczki dorosłe i swoje dorosłe córeczki pozdrawiam. Monisię i Asię. I kiedyś Dnia Dziecka nie było, proszę pana. To nie było Dnia Dziecka. Ten Dzień Dziecka dopiero tak jak moje córki urodziły się, to było Dzień Dziecka. Ale to też nie pamiętam właśnie, w którym roku ten Dzień Dziecka nastał, ale kiedyś nie było Dnia Dziecka, w tej chwili jest. Pozdrawiam jeszcze moje kochane wnuczki, Dominisię, Mateusza wnuka, Karolinkę i Oliwię.
Pozdrawiałbym swoje wnuczki Zuzannę i Maję Mędza z Żelkowa. No niestety dziadek nie będzie mógł się spotkać osobiście, ale życzę słodyczy bardzo dużo.
Dzięki.
Siostrzeńca Piotrusia i życzę wszystkim dzieciom wszystkiego najlepszego z okazji tego ich święta. Uważam, że to jest bardzo fajne święto, jak najbardziej jestem za. Również obchodzę, właśnie idę po prezent dla małego. No i w sumie tyle.
A pamiętasz, jak ty byłaś dzieckiem, jak obchodziłaś Dzień Dziecka?
Tak, pamiętam. Najczęściej to w gronie przyjaciół chodziliśmy gdzieś na plac zabaw, czy gdzieś, nie wiem, bawiliśmy się przede wszystkim, spędzaliśmy razem czas. Dlatego przeraża mnie to, że tyle małych dzieci siedzi teraz przed komputerami, gdy jest taka piękna pogoda. W sumie wszystko.
Czy uważasz, że taki dzień jak dziś jest potrzebny?
Tak, jak najbardziej. Jak najbardziej jest potrzebne. W sumie, co prawda jestem już duża, ale nawet moja mama złożyła mi życzenia, więc jak najbardziej było mi miło i w sumie tyle.
Kocham Was bardzo i wszystkiego co najlepsze z okazji Dnia Dziecka.
A może opowie pani, jak ten Dzień Dziecka się zmieniał na przestrzeni lat, jaki był kiedyś, a jak wygląda dziś?
Kiedyś nie było. <laughs> Był na kartce, w kalendarzu, a tak nie było.
No ale jakoś te dzieciaki sobie radziły, czy były jakieś, nie wiem, substytuty tego Dnia Dziecka, jak to wyglądało?
Ja nie pamiętam.
Ale dzieciństwo pani pamięta.
No, dzieciństwo tak, ale na wsi było, to było inaczej niż w mieście.
Lepiej?
Na wsi było fajniej, ale czy lepiej, nie wiem.
Pozdrawiam mojego przyjaciela Huberta Ceniuka.
A pani może opowie o, no widzę, że to dwójka pani pociech. Jak postrzega pani dzisiejszy Dzień Dziecka z tym, kiedy pani była dzieckiem? Jakie są różnice?
Myślę, że ciekawiej go można spędzić przede wszystkim. Można ciekawsze rzeczy zaproponować swoim dzieciom niż wtedy, kiedy my byliśmy sami dziećmi.
A jak wyglądał Dzień Dziecka kiedyś? Co się wtedy robiło?
Myślę chyba nie, nic szczególnego, znaczy nic bardziej szczególnego niż po prostu w inne dni, prawda? Zabawa i...
No właśnie, właśnie. Jeden z mieszkańców powiedział, że kiedyś Dzień Dziecka był na co dzień. Jak się pani może do tego odnieść?
No właśnie, myślę, że to podobnie, że po prostu to nie było nic szczególnego, że może w jakiś szczególny dzień nie obchodzono tego święta, prawda? A teraz myślę, że bardziej chcemy to zaakcentować. To jest bardziej rodzinny dzień. Chcemy więcej czasu poświęcać swoim dzieciom.
Nie, teraz dzieci mają lepiej niż my na pewno mieliśmy. O tak powiedzmy może, o tak w skrócie. Pozdrawiam swoją córkę Emilię i zięcia Kamila.
Mogłem sobie na więcej pozwolić. Rodzice byli bardziej wyrozumiali, gdzieś tam zawsze się wychodziło, gdzieś coś się zawsze kupiło. No i był to taki czas, który rodzice mogli poświęcić tylko dziecku, tak? Nie musieli poświęcać całego dnia na pracę, także jeden rodzic i drugi musieli pracować. Było trochę więcej czasu właśnie na kontakt z dzieckiem, a to jest bardzo ważne, bo jeżeli my nie wychowamy swoich dzieci, to ktoś to zrobi za nas.
Dobra. Wszystkim dzieciom i tym, którzy będą oglądać tubę, życzę wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, dużo dobrych wyników w nauce, dużo pasji w tym, co robią i żeby za rok byście były tak samo szczęśliwe jak w tym roku.
Chciałbym w Dniu Dziecka wszystkim naszym dzieciom, a jest ich w naszym mieście około 30 tysięcy w różnym wieku, ale tyle dzieci w naszym mieście na co dzień mieszka, uczy się, pracuje. Złożyć najserdeczniejsze życzenia. Życzę Wam, żeby ten Dzień Dziecka był dla Was przeżyciami niezapomnianymi. Życzę, żeby przy Was zawsze był ktoś, kogo kochacie i kto Was kocha. Żeby każde dziecko mogło z uśmiechem wracać do domu i zastać tam ciepło rodzinnego domu. Dzisiaj tak się składa, że jest w naszym mieście, gościmy grupę dzieci, grupę młodzieży z dalekiej Japonii. Miejski Ośrodek Kultury właśnie nawiązał piękną współpracę z tymi dziećmi. Ja mam w klapie Taki piękny znaczek z naszą flagą biało-czerwoną i z flagą Japonii. Mieliśmy dzisiaj piękne spotkanie właśnie z tą młodzieżą i ich także z tego miejsca serdecznie pozdrawiam. Wszystkiego dobrego.
Co dostałeś z okazji Dnia Dziecka?
Lego Ninjago i zwykłe Lego.
Czy to był taki planowany prezent? Marzyłeś o nim, czy to taka totalne zaskoczenie, niespodzianka?
Mama mi zamówiła przez internet, a to Lego zwykłe dostanę od babci Danusi.
Samochód.
Jaki samochód? Wóz strażacki?
Z klocków Lego.
Klocków Lego. A bawiłeś się już, czy dopiero dzisiaj zamierzasz się nim bawić?
Nie bawiłem się jeszcze. Dostałam modelki, no i nic. Lego Kima.
O, super. I bawiłeś się już tym prezentem? Czy dopiero dzisiaj, po powrocie z przedszkola?
Bawiłem się.
Dżungla, taka wielka dżungla, że po ludzku tam nie gada nikt. Mieszka sobie w bambusowej chatce, Ambo Sambo, Ambo wielki zuch. Strusie mu się w pas kłaniają, małpy na gitarach grają.